Moi drodzy, ja jestem Axi. W dzisiejszym odcinku wam pokażę mój serwer motoryzacja kropka G G. Oczywiście pełną nazwę wpisuje się e, motoryzacja G G kropka aternos kropka me. I tutaj wam chciałbym powiedzieć, że oficjalnie go otwieram. On jest o wiele lepszy niż pierwszy serwer, którego nagrywałem ponad jakiś rok temu. Gdzieś tak osiem. No i po samym wejściu możecie się tepnąć byle gdzie, ale to nieważne. Macie, witaj, wpisz login, hasło. Wy musicie register, ja piszę login i tutaj nie powiem, jakie hasło, bo też nie widzicie. No i tak, jesteśmy zalogowani. Ja tutaj mam y, hit. Y, wyszłem z gry. I y, O R G X. Tutaj brałem miniaturkę. Ej, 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 co jest? No, tak jak mówiłem, serwer. Chciałem sobie zmienić na kreatywny, żeby wam pokazać y, tryby, jakie tutaj macie. Y, no to tak. Wchodzimy sobie jeszcze raz. Co jest? Mi się uruchamia ponownie serwer. Sorry, sorry, sorry za, za usterki techniczne. Zaraz sobie sprawdzimy. Dobra, nie, no działa. Dobra. Y, już wam pokazuję. Jeszcze raz. Dobra, bo ja miałem co zmienić. Yy, ekwipunek, dobra. I no to tutaj macie tak. Mm, Box P V P, który jest już lepiej zrobiony niż e, tamten. Macie Survival, y, farma. Farma jeszcze nie jest dostępna, jeszcze tam pracujemy nad nią i będziecie mogli też y, Elytro sobie wchodzić. Kto pierwszy w ogóle wejdzie na serwer, taki konkurs, to kto pierwszy wejdzie na serwer, y, wygrywa admina. Mamy jeszcze Nether, więc po kliknięciu Nethera, powiem wam pierwszy, y, teleportujecie się. Musicie tak być, bo jeszcze, mm, zobaczcie, T P, małpa P, czyli najbliższy gracz, więc lepiej sta-, musicie, lepiej jak staniecie tutaj. I tutaj was właśnie tepa do y, Netheru. Y, macie też kit, kity macie też, no właśnie, czekajcie, ma, macie też kit. To jeszcze, y, no właśnie, mamy, mamy y, Noob, Noob Plus, Pro, Axu Gaming, YouTuber T V Kids, z tego powodu, że YouTuber T V to był mój stary kanał, który już usunąłem.
I tak, y, będzie też konkursy na razie, bo ja nie wiem, jak dawać permisję do tego. I tak, tutaj y, fajnie zrobione jest wszystko y, dla mnie. Dobra, lecimy teraz na box P V P. Na boksie P V P, jak widzicie, nie ma żadnego oświetlenia. Mobki się na szczęście nie respią. Tutaj wam pada śnieg, tutaj nie możecie wylecieć. Jakby yy, błagam was, żebyście nie zniszczyli, bo to wtedy dostaniecie kika oczywiście. I jak tutaj klikniecie, to oczywiście powracacie. I mamy tak, survival. To klikacie survival, no i jesteście tutaj na y, mapce takiej. Jakby, no właśnie, ta farma. Farma jest tutaj, to jest mine yy, ten. Mine y, pięć, to ostatnie tutaj w komendach, jak widzicie. No i tak, ta farma się ciągle odnawia, ciągle odnawia i nie wiem, o co tutaj chodzi, i to nawet nie rośnie. Yy, więc tak, nad tym jeszcze pracujemy. Możecie sobie wchodzić do elektro, narzędzie możecie to nawet niszczyć, mnie to nie będzie obchodziło nawet, będę to potem naprawił, trudno się będzie było. No i tak. Yy, Teraz yy, po wpisaniu lobby teleportujecie się, się z powrotem tutaj. Tutaj nie możecie niektórych bloków niszczyć, bo na przykład gravel, piasek, te craftingi możecie niszczyć i przyciski. Znaczy ja wam nie pozwalam, bo kick jest za to, ale można jakby y, na survivalu y, to zniszczyć, nie? Nawet wam to pokażę. Tu jesteśmy w ogóle nad mapką, więc można sobie łatwo zauważyć spawna. Ale nie można już na przykład y, obsydianu zniszczyć, bo tutaj jest y, bariera, możecie T T, ale oczywiście kick jest za to. I lepiej tego nie wykopujcie, bo y, możecie też dostać y, za to bana. Ale no dobra, przechodząc dalej. No to powiem tak, że serwer jest spoczko. Właśnie teraz na dole macie I P, możecie wbijać, jak chcecie, jak nie, to nie. No i ja się bym z wami żegnał. No to by było na tyle w następnym odcinku, albo nawet i w shorcie pokażę wam, w shorcie pokażę wam yy, yy, jakie itemki macie w w... Ja pierdzielę, zapomniałem nazwy. Sorry, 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 sorry. W kitach, jakie macie itemki. No a na tyle to by było tyle z tego odcineczka. Pewnie będzie kolejny odcinek z serwera, więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć, no i nara.